Z Granny Chapter 2 i dzisiaj sobie zagramy już na wersji Steamowej. Już był chyba jeden odcinek z wersji Steamowej. Już nagrywam odcinek też w wersji Steamowej, gdzie uciekaliśmy helikopterem, tylko dzisiaj uciekniemy sobie na trybie ekstremalnym. Już będzie trzeci odcinek z trybu ekstremalnego z Granny Chapter 2, więc bez przedłużenia lecimy z tym. Dobra. Dzień pierwszy. Lecimy oczywiście z żelazną damą. Nie wiem, czy w wersji Steamowej Granny się też odwraca, ale nie będę ryzykował, się schowam jak w wersji zwykłej, czyli tej mobilnej. Dobra. Pyk, latareczka i lecimy. Tutaj jest oczywiście od razu to. Zamkniemy sobie drzwi. Zobaczymy, czy tutaj nic nie ma dla nas tutaj. Nie ma, dobra. Już biegną. Jest dziadek. I trochę widzicie czasu nam zostaje. Oj, oj, oj. Nie. Gra nie przyszła. Nie wiem czemu, ale Granny nie przyszła tutaj. O kurcze. A dziadek jest blisko. To babcia idzie teraz? Nie. O kurde, myślałem, że tutaj babcia idzie. Tam coś łazi. Oj. Dobra. Ryzyk fizyk. No nie! A w sumie on tam, kurde. Granny będzie u dziecka, to akurat jak tutaj przybiegnie, to i tak będzie git. Bo on sobie je, to ja może zdążę do górę pobiec. Jak babcia tam go karmi. Tak, co to by się babcia opowiedzieć chowanego. Dobra, szukam części do helikoptera, co jest najważniejsze. Pusto. O, mamy już jedną rzecz. Mamy jedną rzecz. To się nam nie przyda, więc niech to wywalimy sobie. Pusto, pusto. O, to się nam też nie przyda. Oj, oj, oj. Nara! Czy to pobiegła? Nie mam. O, to jest blisko. Ja nie wyjdę stąd. Idziemy. Dziadek. Nie ma dziadka. Kurde. Już po mnie.
Nie! Nie, nie zauważyłaś mnie. Dobra. Chciałem się tam schować, pójść już tam do dziecka Slenderina, ale coś nie wyszło. Babcia idzie. O kurde, on mnie akurat zawołał, on sobie tutaj idzie. Nieźle. Dobra, dziadek sobie poszedł. Paralizator pewnie jest właśnie tam, gdzie chciałem iść. Dziecko, dlatego tam idę. Czy babcia tędy pójdzie właśnie? Szkoda, że tego nie mogę zamknąć ponownie. Ale chyba tak, babcia pójdzie, okej. To chociaż sobie górę przeszukamy. A, jeszcze szybciej pójdzie, więc fajnie. Okej, to na razie tutaj zostawiam. Tutaj nic takiego. Oj, oj, oj. O nie. O, mamy helikopterki, dobra. Babcia jak przyjdzie tutaj, to ja sobie wyjdę. Tylko że tu jest podłoga skrzypi, to nie jest fajne. A babcia coś knuje. Ale idzie w drugą stronę, ale może wrócić w każdej chwili. Okej. Robi się ciekawie. Może tak poszedł spać chociaż. Ja bym chciał tam na dół iść potem paralizator. Tego to nic nie zrobię. Oj! O, no nie, żeby nie zauważyła. Nie widziałaś mnie! Dobra. Może tak poszedł na górę. Jak zawsze się spotkam z dziadkiem, jak będę szedł na dół, taki jest mój cel, to ja nie wiem, co zrobię. Ale w sumie mogę zejść. Mogę w sumie zejść tędy. Wtedy mogę go mieć szansę, że go spotkam. Chociaż babcia słyszy to. No. Oczywiście. O! Dobra. Ucieknę? Ucieknę, dobra. Jest mój taser. Jest i on, dobra. O, okej, no obrazek mamy, super. Fantastycznie. Okej, o, babcia. Nie uciekniesz, to zaraz tutaj. <laughs> Jak zobaczyła ten paralizator, jak ona uciekała. O, babcia. A się schowamy tam i weźmiemy bazę, więc będziemy mieli wszystko pod ręką. To jest spoko. Dziadek chyba nie. Bieg dziadek? A bieg, dobra, jest dziadek. Myślałem, że dziadek olał babcię. To akurat może się... Idealnie, bo może się zrespi. Dawaj to dziadek. Tylko idealnie się to wytejmuje. O! O, jak poleciał do mnie! Elo, dziadek! Widzę, masz coś dla mnie. Dziękuję ci. Dzięki, dziadek. Widzę, dziadek. Dziadek teraz w bunkrze. Dobra, tutaj gdzieś babcia pewnie teraz będzie szła. Co nie wiem. Bo dziadek dopiero później przyjdzie. Muszę jeszcze raz ich zagrować i może to jakoś wytajmujemy, nie wiem. Ale wiem, że mamy już fajne, to dużo sporo rzeczy. Mamy dwa obrazki, security key, paralizator mamy. Co jest? Tu kurde widziałem, coś się zbagowało, a tu cień. Babcia, nie uciekaj.
O, no i akurat źle wytajmował, bo babcia była blisko, ale niestety jest blisko, ale zasnęła, więc nie przyjdzie ci się będę karmić, ale może potem ja się nakarmię, jak będzie trzeba. Dziadek, okej. O kurde, dziadek jednak przyszedł. Okej, babcia się już lepi w sumie, więc spoko. Wstał. Wytajmujemy i teraz wychodzę już. O, idealnie. Dziadek znowu? Znaczy babcia, a czy dziadek znowu tutaj do nas wleci? Idzie cholera jest babcia. Czy tutaj biegła, halo. A teraz babcia olała dziadka, super. Ja się dziad się znowu raz. Kurde, coś... I się nie chcą ze mną współpracować. Babcia. Słyszycie, jak ktoś idzie. Cicho, dobra. Weapon keys, musimy znaleźć. I dawaj, dziadek. Chyba że śpisz. Nie spał. Ej, on był w security. Bo słyszałem jak otworzył te drzwi. Bo nie otwieraliśmy jeszcze. O! Kamera właśnie, włączył kamerę. Skurczybyk jeden. Dziadek. A masz na tą kamerę. Dobra. Ja czekam. O, idealnie, babcia się już przespi. O to właśnie mi chodziło. Podnosimy sobie parę... Babcia, chodź tu. Pyk. Baza pierwsza idzie. Lecimy po... Może obrazek pierwszy. Bliżej jest. Znaczy się nie dopadł. Baza jeszcze nie ma, tylko babcia pewnie gdzieś przygniotła. Jest, dobra. Zahosujemy sobie. Ciekawe, czy w wersji cyfrowej też babcia jak zahosuje wazą tutaj, leci tam, do dziecka. Slenderiny. Dobra, zaraz się przekonamy. Bo już słyszę, jak biegnie ktoś. O, też. Jest... <laughs> Ach, kurde. Babcia się już słuch znaczy. Się psuje. Bo słyszy nie w tym miejscu, gdzie trzeba. O, dziadek się ma. Idealnie widzę. Lecimy na górę. O, trzeci kawałek. Podoba mi się to. O, to special key jeszcze. Pyk. I let's go. Dawaj to. Mamy. I lecimy znowu tutaj. Babcia się już respi, dziadek. Jest fajnie, idealnie wytajmowaliśmy. I hałasujemy znowu.
Dobra, dobra, tutaj mamy to. Tutaj sobie to. Będziemy sobie special key, ale pierwszy ich uśpimy. Będą mieli teraz dwie drogi. A tam, spoko. Tylko sobie poradzę. A i dziadek, jest idealnie. Pyk, pyk, pyk. Pyk. A, babcia biega. W tej wewce, nie wiadomo gdzie. Nie wie, co się dzieje. O. Dziadek też tam pobiegł. Dziadek, chodź tu. I pyk, i pyk, dobra. Security key, przejdźmy sobie na górę. Jeszcze special key trzeba właśnie ogarnąć, kurde. Nie wiem wcześniej, ale pierwszy security key, bo on jest ważny. Bez niego nie uciekniemy helikopterem. Dobra, dobra, dziadek. Puszczaj, babcia. Na razie sobie położymy go na łóżku. Myślałem, że dalej poleci. Aha. Kto poleciał? Gdzie jest amunicja? Cholera jasna, gdzie jest? A, jest. Zapomniałem, że myślałem, że nie notowałem, coś mi się pomyliło. O. Pyk, pyk. O. No tak zrobić. Mi się wydaje, że tak, że coś tam w ścieżce dźwiękowej jest pomieszane, że dźwięk wazy dziadka jest taki sam jak dźwięk, znaczy złączony z tym dźwiękiem, jak z Slendriny woła o jedzenie. Tam się tak właśnie połączyło to. Tak mi się wydaje. O, mam helikopter manual, super. Fantastycznie. Pyk, może... Uuu, wręcz. I door lock. Też się sobie może przydać. Znowu agriemy. To jest chyba najlepsza taktyka. Imo. Pyk, pyk. Wszystkim naraz. To jest wręczem. Bo wręcza już bardziej nie potrzebujemy, bo drzwi się uciekamy drzwiami. Pyk. Dostał. I pyk, ty też dostałeś. Lecimy tutaj na... Może masz graty? Nie ma, szkoda. Z niego też od razu. Niestety musimy go uspać. Na jakiś czas. Pyk, pyk, pyk. O! Dobra. A, babcia się patrzy. Musimy iść do niego. Sorry, mordo, ale musiałem. Musiałem, bo... Nie, nie baguj się, proszę. Nie. Nie, nie przyda mi się. Kurde, żałuję teraz, że tutaj przyszłem. A w sumie...
Jest tutaj oczywiście. Zobaczymy, więc spoko. Idziemy sobie na górę. Normalną drogą. Szukamy może sobie kuchni, jakiś zahasuje po drodze. Ale sobie możemy się też do szafek schować. To jest właśnie takie ułatwienie w tej wersji. O, widzicie. Nie ma łomu, może w innej szafce jest łom. Właśnie łom. Przydałby się. Bo nie mam pojęcia, gdzie może być na przykład gasolin. To może być pod trucizną, nie sprawdzałem. Tam jest mięso, to już nam się nie przyda. Padloki się... Czy na pewno się padloki nie przydały? Nie przydał się raczej. Padloki by do łódki dostała. I pyk. Babcia zasnęła. Dziś dziadek, dawaj dziadek. Może się obudzi. Oj! Słyszałem, jak obieg. Dobra, w sumie babcia się już respi, to może możemy ogarnąć timing. Co nam by bardzo ułatwiło rozgrywkę w tym momencie. Bo jak uda się lepszy timing, to mamy więcej czasu. O, i babcia mnie zauważyła. Witam cię, babcia. Po raz kolejny. Wiem, że masz mnie dość, ale już ostatni. O, gasolin, już ostatni raz chyba jestem w tej dwójce. Nie, w sumie nie ostatni. Będę jeszcze robił ten bad ending specjalnie. No kurde! Gdzie jest mój paralizator? Już sam nie wiem, gdzie jest paralizator. Tam został. Babcia? I czekamy jeszcze na dziadka, który coś tam gadał. Ja tam co, coś... Czy coś się z nim bawi, czy pchanego? Coś... Nie wiem. O, jest i on. Tego babcia go oczywiście zasłania. A jak wyjdę trochę dalej, nie złapię. Jak w tym pokoju z kij. O, tutaj się stanął. Zyga. O. Może gdzieś szybciej przyjdzie. Już biegnie, dobra. A żeby się też uda wytajmować teraz. Oho, ho, babcia. Babcia coś olała przez chwilę, ale już była blisko, więc nie zauważyła. Okej. Pyk. Kamera. O, mamy tutaj, że trochę się niestety nie przyda. Uuu. Chowamy się. Dobra. Agrujemy i pójdziemy sobie tam otworzyć to... Oj, kamerę włączyłem przecież. Otwórzę. Oj.
Let's go na dół. Mi się to, że słyszałem babcię, ale jej chyba nie ma. Po raz kolejny tutaj jestem. Gdzie jest babcia? Gdzie jest babcia? Nie wiem, ale gdzieś jest. I chyba blisko, bo sobie słyszę, jak biegnie. Jest i ona. Dobra, dziadek, dawaj. Może będzie lepszy timing teraz. O, o, o. Dziadek leży. Dobra. Aha, babcia, zobaczyła, że dziadek leży. Przybiegła do niego, a tu sobie leżysz, to idę. Nie, tak sobie pomyślę, o! A to tylko dziadek, tak sobie myśli i se idzie. Ha. To nieźle. Gdzie to rzuciłem? Sam, a tu jest, dobra. Paralizator. Lecimy. Na górę. Lecimy. Tutaj tejpa. O, mamy to. Od razu to paralizatorem ogarniamy. To jest, to tam się nie przeczyta dzisiaj. Weźmiemy sobie gasoline. I pyk. Tu to raczej jest do, to jest raczej do tego. Aha. O, tu jest to. Dobra. To weapon key oczywiście. No kurde. Jeszcze trochę. Oj. A będę się z tym trochę męczył. O, pierwsze. Super. O. Kurde. Aha, nie mogę trafić. Dobra, fantastycznie. Mamy to. I to właśnie, to byśmy mieli niespodziankę. Bo nie mamy tego dziadostwa. Dobra, lecimy. Tutaj. To tutaj leży. Oj, jakbym teraz spadł, to byłoby nieciekawie. To, że mam paralizator, jakby i tak bym się teraz na chwilę nie mógł podnieść. Zresztą jak tam babcia biegnie. Kurde. Okej. O! Idealnie. Aż mi się noga skuliła. Let's go. Do łazienki. Let's go, let's go. Szybciutko, szybciorem. Nie ma. Oczywiście, że to jest. Fantastycznie, mamy już wszystko. Mamy już wszystko. To mi się podoba. Dobra. Oho, babcia.
Gdzie ona pobiegła? O, okej. Gdzie jest dziadek? O, jest, jest, jest. O. Dawaj to, dawaj to, bo mi dziadek ucieknie. O. Oj. Kurde. Leci to. Mamy już tam wszystko. Tylko wystarczy podnosić. <laughs> Kurde, dziadek. Pyk. Idziemy zaraz do helikoptera. O. I pyk, i pyk, dobra. Dobra, mamy to, mamy to. O, poleciało mi to. Może sobie ryzykujemy. Zaniesiemy sobie wszystko na górę. Tylko nie jest gasolin. Babcie słyszę. Tam jeszcze helikopter kij. Dobra. Gasolin oczywiście zostawiłem, nie pamiętam gdzie. Może na górę sobie zaniosłem. Może zapomniałem. A sam pójdziemy, tylko sobie helikopter wezmę. Babcie mamy. A, dziadek se spał. Okej. Spoko, dziadek. Ale lepiej w sumie. O. I mam nadzieję, że to gdzieś gasolinę zostawiłem. Może tu jest? Nie ma tutaj. Chyba jednak nie zostawiłem. Kurde. Dobra, na razie robimy to, co mamy zrobić, czyli zaniesiemy sobie to i potem naokoło ogarniemy to. O, właśnie za pianinie gra.
Granaty! Mamy granaty. Gdzie są? A tam aż ten granat poleciał. Kurde, to musiał się turlać. Nara! Elo! I nara! I babcia leży. Dziadek, nie próbuj tutaj przyjść, bo też zostaniesz. Kurde, co tam się odwaliło. I dziadek. Gdzie on jest? Ruszam kolejne amunicję. Tu trwa wojna. Z dziadkiem i babcią. Aha. Czy tak ogląda się kamery? Kurde, ale że wojna się zrobiła tutaj. Aha, dziadek. Aż się lampa wywróciła, kurde. Gdzie jest mój gasolin? Czy ja w ogóle wziąłem na górę ten gasolin? Sobie nie przypominam. Dobra, wiecie co? Nie wiem, gdzie nie mogą być. Kamerę można jakoś wyłączyć? Prosiłbym. Jest przycisk. Nie było przycisku? Aż bęki poleciał. Teraz poszukamy tylko gasolin. Pochodzimy sobie. On musi być. Granat to jest, o kurczę. Ciekawie. No bo to babcia! Nie mamy czasu, bo zaraz dziadek przyjdzie. Ty gasolin, nie wiem, żeby gasolin przecież go nie brałem, on w tej szafce tam został. Aha, to jest zespół, super. To wiecie co? Lecimy. Let's go. Let's go. Oj. I chyba uciekamy. Mamy manuel, mamy tape, mamy klucz i wszystko mamy, więc uciekamy na extreme. Trzeci raz. Ostatni jeden na extreme. Udało się. Już chodzi do części trzeciej. Mamy to. Extreme helikopter zrobiony. Let's go, uciekamy. Uciekamy sobie. Od babci. Uff. Udało się. O. Nie udało mi się dzisiaj nie pokonać. Fajnie. Jestem zadowolony, udało się w pierwszym dniu. The end. Więc dobra. To byłoby na tyle z tego odcinka. Do następnego odcinka i elo!